Zapraszamy na kolejne wydanie raportu piłkarskiego. Tym razem z naszą kamerą byliśmy na spotkaniu wigilijnym Pilicy Białobrzegi. Razem z osobami związanymi z klubem podsumowujemy rundę jesienną w wykonaniu piłkarzy lidera czwartej ligi. Zapraszamy! W sobotę w budynku Cechu Rzemieślników i Małych Przedsiębiorców odbyło się spotkanie wigilijne Miejskiego Klubu Piłkarskiego Pilica Białobrzegi. Tegoroczne spotkanie można uznać za wyjątkowe, a wszystko dlatego, że w dwa tysiące siedemnastym roku Pilica obchodzi jubileusz dziewięćdziesięciopięciolecia istnienia.
A u nas tradycyjne spotkanie wigilijne, takie corocz, coroczny zwyczaj nasz. Tak się składa, że ten rok jest troszeczkę taki szczególny, wyjątkowy dla nas. Obchodzimy w tym roku dziewięćdziesięciopięciolecie działalności naszego klubu. Także jest się tutaj czym podzielić, pochwalić. Fajnie się spotkać z działaczami, byłymi trenerami, prezesami, także bardzo się cieszymy na to spotkanie.
Spotkanie wigilijne stało się również okazją do podsumowania rundy jesiennej w wykonaniu lidera czwartej ligi oraz rozmów na temat przyszłości klubu.
Na pewno w samych superlatywach, jakby, jakby przed rundą, przed rundą troszeczkę zmian mieliśmy. Miało być inaczej, miała być reorganizacja, tej reorganizacji nie ma, ale myślę, że wypaliło wszystko naprawdę. Nowy trener, zespół też naprawdę pokazał charakter. Dla nas, dla nas to jest, mówię, no wielka sprawa, ale wszyscy sobie zdajemy sprawę, że jesteśmy jakby w połowie drogi, tak? Teraz przed nami okres zimowy, troszeczkę pracy. Powalczymy.
Będą jakieś zmiany kadrowe w pana zespole, czy jednak mimo wszystko będziecie chcieli zachować tą kadrę, którą macie teraz?
No na pewno priorytetem to jest utrzymać ten zespół, ale niewątpliwie szukamy wzmocnień i będziemy chcieli zespół na pewno wzmocnić.
Cel na wiosnę, awans?
No, no gra się po to, żeby wygrać tą ligę. Jakby fajnie mieć cel, chcemy powalczyć o ten awans, tak? Zobaczymy, zobaczymy jak wyjdzie. Ale mamy w perspektywie budowę nowego stadionu. Dobrze by było grać na nowym obiekcie w trzeciej lidze.
A coś więcej o tej budowie możemy powiedzieć?
Tak, już jest, niebawem będzie ogłoszony projekt i myślę, że budowa ruszy na początku przyszłego roku. Jak najpóźniej na wiosnę podejrzewam, że już będziemy y, świadkiem jakby rozpoczęcia.
No muszę powiedzieć, że jesteśmy troszkę pozytywnie zaskoczeni, tak? Liczyliśmy na to, że będziemy w czubie tabeli, ale o pierwszym miejscu powiedzmy tak można było tylko pomarzyć. Natomiast drużyna rzeczywiście w tej, w tej rundzie prezentowała bardzo wyrównany taki, taką formę, bez większych spadków i, i wzlotów i to przy, okazało się, że, że przyniosło nam pierwsze miejsce. To bardzo dobry wynik jakby w tej rundzie. Co będzie dalej, tak naprawdę jesteśmy jakby spokojnie podchodzimy do tematu. Nie napinamy się na jakiś tam awans, ale jeżeli drużyna będzie prezentowała tak wysoką formę jak jesienią, to być może będzie jakaś niespodzianka na koniec.
Panie burmistrzu, jak wygląda sprawa z budową stadionu dla Pilicy Białobrzegi?
No właśnie między innymi dzisiaj chcemy pokazać wizualizację nowego obiektu. Pozyskaliśmy dwa miliony złotych z Ministerstwa Sportu i Turystyki. To jest pięćdziesiąt procent wartości tego projektu. Jeszcze w grudniu temu, tego roku ogłaszamy przetarg. No i w następnym roku, jeżeli procedury przetargowe pomyślnie przebiegną, powinniśmy zacząć, zacząć budowę nowej trybuny, częściowo krytej, z pomieszczeniami, szatniami pod trybuną i sztuczne boisko pełnowymiarowe oświetlone jako boisko treningowe.
Panie trenerze, zakończyliście rundę jesienną na pierwszym miejscu. Czy taki wynik zaskoczył wszystkich w klubie?
Yy, No, bym powiedział, że może nie to, że zaskoczył, ale na pewno yy, jest to miła niespodzianka.
Panie trenerze, jak rozmawialiśmy na początku pana przygody z klubem, kiedy pan przyszedł, rozpoczął przygotowania przed sezonem, widać było, że zespół pracuje bardzo ciężko i pan mówił, że to przyniesie skutek w rundzie jesiennej. Jak się okazało, były to prorocze słowa, bo ta runda jesienna piorunująca w waszym wykonaniu.
No, dobrze przepracowany okres przygotowawczy, yy, dobrze, dobrze dobrana kadra, yy, dobrze działająca yy, organizacja w klubie, dobrze, organi- dobrze działająca organizacja w klubie. No i moja skromna osoba przyniosły of- efekt taki, jaki przyniosły. Chłopcy poszli za, za wszystkim, co żeśmy do tej pory robili. Bardzo ciężko pracowali, wykonywali polecenia. Ćwiczyliśmy bardzo dużo różnych y, ćwiczeń, które, taktycznych, przede wszystkim taktykę żeśmy ćwiczyli. E, przyniosło nam to wynik. No, cieszę się bardzo, że, że to tak wychodzi właśnie, że, że idziemy do przodu, że, że coś się zmieniło.
Panie trenerze, ja bym właśnie pan ocenił nowych zawodników, którzy pojawili się przed sezonem w pana zespole.
No, chciałbym tak przede wszystkim powiedzieć, że dziewięćdziesiąt procent drużyny została, można powiedzieć. Wszyscy grali bardzo równo, mamy bardzo wyrównany skład.
Wyrównaną kadrę mieliśmy. Myślę, że wydaje, że, wydaje, że ta wyró- ten wyrównany skład spowodował też między innymi taki wynik.
Panie trenerze, jak będą wyglądały zimowe przygotowania pana zespołu?
Zaczynamy ósmego stycznia już yy, treningi. Pierwsza faza treningów będzie na pewno wytrzymałość, będziemy ćwiczyli dużo wytrzymałości, ale zaczynamy już w pierwszym tygodniu, też będziemy grali na przykład trzynastego stycznia będziemy grali już sparring z Radomiakiem. Jest przewidzianych osiem gier kontrolnych z, dobrym, z dobrymi przeciwnikami. Być może za, jeszcze zaplanujemy, jeszcze żeśmy nie, nie mamy jeszcze takich konkretnych... Yy, Przed, przed ligą chcemy zagrać jeszcze może ze słabszymi przeciwnikami, ale to już będzie naprawdę taki, można powiedzieć, e, wykończenie tego wszystkiego, całego e, okresu przygotowawczego. Już będziemy tam szukali sobie jakiejś prawdopodobnie taktyki jakiejś, która będzie nam zapewniała w, w różnych meczach różne warianty. A generalnie luty będzie częścią taką mocną piłkarską, a styczeń no zasuwamy mocno, zasuwamy, wytrzymałość robimy.
Czy będziecie chcieli wzmocnić zespół?
Chcemy wzmocnić zespół jak najbardziej. Rozma- były toczone rozmowy z kierownictwem klubu. Mamy, mamy powiedzmy kilka ciekawych yy, powiedzmy rozmów na razie prowadzimy. W taki sposób, yy, jednak zima jest to trudnym okresem do zmiany w barwach, ale na razie nie chciałbym zdradzać, natomiast może to się, mogą to się okazać bardzo poważne wzmocnienia.
Czy ewentualny brak awansu do, do najpierw do baraży będzie roz, rozczarowanie po tej dobrej rundzie jesiennej?
No, myślę, że myślę, że jeżeli byśmy nie awansowali do tych baraży, to tak, to, to, to na pewno. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby pozostać na, na tym miejscu, na którym jesteśmy, a wręcz bym powiedział, że chcemy jeszcze do tego dołożyć cegiełek parę. Chcemy grać spokojniej troszeczkę i być może nam się uda to w meczach właśnie z bezpośrednimi przeciwnikami ewentualnymi. Chcemy to tak poukładać, żeby, żeby to było po naszej myśli. No ja się nie obawiam tutaj, powiedzmy, jakichś większych problemów. Wiadomo, runda wiosenna na pewno będzie dla nas zdecydowanie trudniejsza, bo wszyscy będą się już na nas nastawiać już z góry. Ale z drugiej strony praktycznie rzecz biorąc od samego początku żeśmy prowadzili. Mieliśmy jedną kolejkę, gdzie żeśmy stracili, e, straciliśmy prowadzenie na rzecz Broni Radom. Jak się okazało, Broń nie dotrzymała nam kroku do samego końca. Miała też swoje problemy i ma swoje problemy. Każdy zespół ma w tej lidze jakieś tam swoje problemy. My chcemy te problemy, jak można powiedzieć, no nie nazwałbym to problemami, ale jakimiś drobnymi yy, Małymi jakimiś tam, jakimś, jakimś skorygowaniem jakichś pewnych błędów, które występują u nas, trzeba będzie się zająć poważniej. Myślę, że troszeczkę możemy poprawić się jeszcze. Każdy z zawodników na pewno się może poprawić co najmniej o dwadzieścia do trzydziestu procent w tym, co robimy. Nie chodzi mi tutaj o wytrzymałość, czy tam powiedzmy o samo, samo, ale o grę, o, o taktykę, bo tu każdy z nich może, ma bardzo duże jeszcze rezerwy. To też będzie jakimś atutem w naszej pracy teraz zimowej. No zdajemy sobie z tego sprawę, że jesteśmy faworytami, na pewno nam będzie ciężko, nie, nie składamy broni, wręcz przeciwnie, będziemy do tego przygotowani.